Ja chciałbym zapytać o rzecz związaną z pytaniem, które zadał Artur. Mianowicie chodzi mi o niedawną wypowiedź pana premiera Pawlaka, który stwierdził, no bez ogródek, zupełnie wprost, że właściwie każdy uczeń powinien dysponować iPadem. Pan premier Pawlak, jak wiadomo, jest wielkim fanem gadżetów elektronicznych i zawsze chodzi z jakimś komputerem, ostatnio właśnie z iPadem. Koszt wyposażenia jednego rocznika uczniów, czyli te powiedzmy 300-350 tysięcy, jest to około, w przypadku akurat iPada, oczywiście to może być jakiś równorzędny, równoważny gadżet, tablet, to jest około 100 milionów dolarów. Czy pan, zdając sobie sprawę, no jednak z bardzo wysokich kosztów, ale mając na uwadze przede wszystkim no, wielkie znaczenie edukacyjne tego rodzaju urządzeń, wsparłby na przykład inicjatywę Sejmu w tej sprawie, czy ewentualnie sam wystąpił z tak?
Powiem tak, że pełniąc rolę, funkcję marszałka i ewentualnie pełniąc funkcję głowy państwa, 10 razy łatwiej by mi się w tej kwestii deklarować niż wicepremier, bo <laughs> rolą wicepremiera jest mierzyć siły na zamiary, to znaczy deklarować poparcie dla rozwiązań, które są w zasięgu realnych możliwości finansowych państwa, bo jest wicepremierem. Więc jeżeli wicepremier w ten sposób stawia sprawę, to powiem, ja mu bardzo chętnie pomogę w tym i może na to liczyć, aczkolwiek wiem, że były przecież bardzo ambitne plany wyposażenia też uczniów w laptopy, prawda? No i ze względu na takie notebooki, ale takie siakie, ale jednak kosztowne, prawda? I wiem, że ze względu na jednak ograniczenia budżetowe te plany są odsunięte trochę, zdecydowanie nawet na przyszłość, więc, ale jeżeli wicepremier, który rozumiem jest bliskim kolegą ministra finansów, tak się deklaruje, ma moje pełne poparcie.
Czyli czekamy na komputery.